Czy marzysz o osiągnięciu swoich najskrytszych pragnień i celów? Czy chcesz nauczyć się technik, które pomogą Ci w kształtowaniu Twojej rzeczywistości i realizacji marzeń? Dołącz do naszych wyjątkowych warsztatów. Tworzenie slajdu i kadru według transurfingu i odkryj, jak w pełni wykorzystać potencjał swojej wyobraźni i intencji. Czy wiesz, że Twoja rzeczywistość może być kształtowana przez Twoje myśli i intencje? Transurfing to niezwykła technika, która pozwala na świadome kreowanie życia, o jakim marzysz. Podczas naszych warsztatów nauczysz się, jak tworzyć skuteczne slajdy i kadry, które będą Twoim narzędziem do osiągania celów. Slajd i kadr to o wiele więcej niż po prostu wizualizacja czy afirmacja. Krok po kroku nauczymy się sięgać po cel. Połączymy kadr i slajd i zyskamy pełną kontrolę nad swoją rzeczywistością. Zrozumiesz zasady i techniki transurfingu. Nauczysz się tworzyć skuteczne slajdy i kadry. Poznasz praktyczne ćwiczenia wspierające wizualizację i intencje. Odkryjesz, jak w pełni wykorzystać potencjał swojej wyobraźni. Zdobędziesz narzędzia do realizacji swoich celów i marzeń. Dowiesz się, jak zastosować poznane techniki w codziennym życiu. Zdobędziesz praktyczne instrumenty, które odmienią Twoje życie. Dowiesz się, jak ustalić swój cel i intencje. Jak kontynuować pracę ze slajdem docelowym już po warsztatach. Dołącz do naszych wspólnych zajęć. Zajęcia będą się odbywały live, czyli na żywo, online trzynastego, czternastego i piętnastego lutego, czyli w piątek, sobotę i niedzielę, od dwudziestej do dwudziestej pierwszej. Zapis filmowy warsztatów będzie dostępny dla uczestników po zakończeniu. Jeśli ktoś nie będzie mógł uczestniczyć na żywo, może zakupić tenże zapis. Nie ma potrzeby posiadania żadnych specjalnych oprogramowań. Wystarczy smartfon, komputer, tablet i możliwość włączenia się do live'a na YouTubie. Cena dwieście pięćdziesiąt złotych. Zapraszam serdecznie. Proszę pisać na maila marcinpracki małpa gmail kropka com. Adres ten jest powtórzony w opisie filmu.